Witamy wszystkich.
Witamy.
Słuchajcie, dzisiaj kolejna niespodzianka. Zaczynamy rozdawać nagrody. Zapraszamy. A nagród będzie naprawdę sporo. Nie powiemy wam, co tu jest, ale jest tego. Widziałaś?
Frezarki, grubościówki, jakieś dużo różnych rzeczy.
Powiem wam tak. Jest tutaj naprawdę parę fajnych rzeczy, ale to
My już nie mamy miejsca w tym naszym małym warsztacie, żeby to wszystko trzymać, więc postanowiliśmy się podzielić z kilkoma osobami, chociaż jeszcze nie wiemy, kilkoma będziemy rzucać.
odłożę. Tak jest. Myślę, że pierwsza setka.
Setka! Wow!
No dobra. Jedna osoba. <laughs> Nie, żartuję. Wiecie co? Ilość osób nie ma znaczenia. Mamy tutaj tych takich gadżetów, które postanowiliśmy rozdać sporo i zastanawialiśmy się, jak to rozdać, czy też za co was nagrodzić, żeby to nie było, że rozdajemy coś za darmo.
Kilka, sporo, kilkanaście.
Więc postanowiliśmy, że chyba najsensowniejszym tematem, który moglibyście poruszyć, czy za które właśnie te nagrody przyznamy, to tym razem będą wasze pomysły na kolejne realizacje Domidrewno.
I zaskoczenia.
I zaskoczenie.
Chodzi o to, żeby przesłać do nas pomysł, ale nie tylko rzucić post, a zróbcie biurko, albo zbudujcie wiatę. Bez przesady. <laughs> Nie chodzi o to, znaczy z tym biurkiem może to nie jest taki zły pomysł. Chodzi o to, żeby to nie były rzucone tematy, tylko żeby to wymagało trochę waszego wkładu, inwencji, pracy, żeby to był projekt, który można by zrobić, z którego wykonania czerpaliby jeszcze inni tak naprawdę. Żeby to był pomysł, żeby to było przedstawione wykonanie tego, czyli na przykład, że z drewna klonowego, bo klon dobry na to i na tamto, że wykończenie takie, że suwnice, jeżeli potrzebne, to takie, a okucia takie i tak dalej, i tak dalej, żeby to było opisane po prostu.
Musicie się troszeczkę napracować. To wszystko. <laughs> Jak pamiętacie, przy tym stojaku na dłuta jeden z czytelników przysłał nawet gotowe rysunki techniczne, jak to wykonać. Rewelacja. Dla mnie takie podejście do tematu to jest naprawdę godne podziwu i godne nagrodzenia, więc tamten czytelnik zresztą dostał nagrodę. Także Idąc tym tropem,
Chcemy Was po prostu wyrwać z ławki do odpowiedzi.
tak.
Żeby to nie była tylko bierny Wasz odbiór Jarka filmów, czy też mnie teraz jest trochę mniej, ale tylko żebyście zaczęli w tym uczestniczyć. Cieszy nas bardzo, bo odbiór ostatnio od początku roku tak naprawdę jak ruszyło i tych filmów się zaczęło pojawiać, jest spory. Widać po ilości postów, jakie się pojawiają i to jest, oj, to jest miód na nasze serce. Ale chcielibyśmy, żeby to jeszcze z większym powerem, czy z większą iskrą.
Z większym waszym uczestnictwem było tworzone.
I dlatego pomyśleliśmy, że może ten karton z upominkami będzie lekkim bodźcem, żeby jednak wyjść zza monitora i stać się może nie do końca taką anonimową osobą, tylko osobą, która coś wniesie do naszego portalu. I to w sumie wszystko, no bo...
A my to oczywiście przygotujemy, wykonamy, zasugerujemy też jakieś tam nasze rozwiązania, nasze narzędzia, pokażemy, jak to zrobić oczywiście i...
No chyba że ktoś chce nagrać film, jak to robi. To już w ogóle...
No to...
Oho, to weźmiemy drugi karton.
To ten karton cały.
<laughs>
Ten duży z tyłu, no, który się tutaj nie zmieści za strugnicą.
To oczywiście też, to jeżeli ktoś by chciał i był na tyle odważny, zapraszam jak najbardziej. To dużo razy.
To wszystko. To wszystko na dzisiaj. To miał być mega krótki film. Do zobaczenia. Ile czasu damy na to?
No z 2 tygodnie?
No, z 2 tygodnie, bo to będzie może dla tych, którzy naprawdę powiedzmy będą chcieli faktycznie zasłużyć na te prezenty. To jest maksymalny czas, więc od emisji tego posta, wpisu 2 tygodnie, a później zabierzemy się za pracę.
Czyli zapraszamy.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.